Jestem sobie właśnie przed salonem Hondy, ponieważ łańcuch już dokonał swojego żywota. No, objechał dwa razy Grecję, raz Toskanię, kilka razy Polskę, no i już się zużył. Ale chciałem zwrócić uwagę, zanim to oddam, chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz dość istotną. Otóż to tutaj, co widać, to jest zębatka zdawcza nieoryginalna, którą wcześniej miałem zamontowaną, ale ją po niedługim czasie zdjąłem, dlatego że okazało się, że wykonanie tych zębów nie jest idealne, dlatego przestrzegam przed nieoryginalnymi częściami. Nie jest idealnie spasowane z wałkiem zdawczym, który też ma takie wyżłobienia i ta zębatka odrobinę się na tym wałku ruszała, co powodowało przy pewnych prędkościach taki dziwny hałas. W związku z tym, jak zobaczyłem, że tu jest za duży luz, kupiłem oryginalną zębatkę i kazałem ją wymienić, a teraz i ta mi została. Natomiast teraz chcę pokazać, jaka jest różnica między nieoryginalną zębatką do Afryki, a to jest oryginalna hondowska. Tutaj, w tej nieoryginalnej, to jest normalnie metalowy, to jest monolit, jeden metalowy monolit, taka odkuwka, czy jak to nazwać, zrobiona, wykonana w kształcie zębatki z tymi żłobkami na wałek. Natomiast tu mamy oryginalną. To, co tu widać, to, co dotykam, to nie jest metal. Tu jest jakiś elastomer użyty, w związku z tym to koło zębate nie dość, że jest idealnie spasowane tutaj z wałkiem, to jest oryginalne hondowskie koło zębate, to na dodatek tu jest taki elastomer, czyli tu jest jeszcze taki tłumik drgań, znajduje się tłumik drgań, który powoduje pewne wytłumienie drgań między tą wewnętrzną częścią, a tą zewnętrzną częścią z zębami. I taka jest właśnie różnica. To są kompletnie dwa światy. Dlatego radzę używać oryginalnej tej zębatki, radzę kupować tą zębatkę oryginalną, natomiast już łańcuch i zębatkę na koło, no to już według własnego uznania. Ale to jest bardzo ważny element. Jeśli to będzie źle spasowane, z czasem może to doprowadzić do zużycia wałka zdawczego, a wałek zdawczy to już jest gruba afera, no bo on już wchodzi do skrzyni biegów, no i taki remont to będą grube pieniądze.